Siemanko! W dzisiejszym odcinku szybki temat, czyli ostrzenie naszych fazowników czy bevelerów. No a my przechodzimy już do konkretów. Dzisiaj naostrzymy fazownik. Sposób ostrzenia będzie identyczny, niezależnie od rozmiaru. To, czy on już jest stępiony, czy nie, zazwyczaj będziemy czuli po pracy z nim, ponieważ on już nie będzie tak ładnie płynął przez skórę. Będzie ten dźwięk taki dość bardzo chropowaty. No i my z lekkim wysiłkiem będziemy musieli go właśnie pchać, żeby sfazować tą krawędź. Jeśli on jest ostry, to to jest bardzo delikatne i bardzo płynne. I teraz jak go naostrzyć? Jak jest większy rozmiar, to jest łatwiej. Ja wziąłem najmniejszy, jaki mam. Ogólnie narzędzia swoje ostrzę dość często, po to, żeby tylko później kosmetycznie je lekko doostrzyć, a nie siedzieć pół godziny czy więcej, żeby nową krawędź tnącą wyprowadzić, czy jakieś inne poważniejsze rzeczy. Do ostrzenia swoich narzędzi ogólnie używam osełki diamentowej. To już jest taka najbardziej mocna forma ostrzenia. Jak mam już coś wykruszone, wyłamane, na przykład krawędź tnącą w nożu, gdzie muszę od nowa wyprowadzić, no to wtedy osełka diamentowa. Dzisiaj jej używać nie będziemy, ponieważ tylko lekko podostrzymy ten fazownik i chodzi mi o samo pokazanie Wam, jak to robię od początku do końca. Później jest osełka, czyli kamień wodny. Jeśli jest dłuższe ostrzenie, no to oczywiście go zamaczam, żeby on wchłonął wody i ostrzę na nim już jak jest mokry. Ale jeśli robię to regularnie i ostrzę to na przykład co 2 dni, 3 lekko, jak jest dużo pracy, albo trochę rzadziej, jak jest mały <laughs> przestój. I ogólnie wygląda to tak, że ostrzę tutaj tą część, tą płaszczyznę całą, przy tym rowku od czubka, gdzieś tak może dotąd. Przykładam do osełki.
Mam tu troszkę zebrane tego materiału. Ogólnie jeśli robimy to często, no to nie wymaga to wiele czasu. Wystarczy parę posunięć, a często nawet już na skórze z pastą polerską wystarczy to podostrzyć. No i teraz potrzebna nam będzie skóra przyklejona do czegoś płaskiego, pasta polerska. No i ja teraz dopolerowuję na lustro tą powierzchnię, którą ostrzyłem. Przesuwam do siebie, żeby się nie wbić tutaj w tą skórę, więc cały czas tylko do siebie. Podczas ostrzenia, tak jak też występuje przy ostrzeniu noży, ta krawędź przy ścieraniu może zawinąć nam się do wewnątrz, tu do tego kanałka. No i teraz to też trochę nam pogarsza tą ostrość tej krawędzi, która jest wewnątrz, więc dobrze by było ją także trochę przeszlifować, żeby zdjąć ten tak zwany drut, który powstaje przy ostrzeniu. No i teraz czym tu się wcisnąć? Ten kanałek jest bardzo malutki i wąski, więc używam do tego najcieńszej nici. Akurat tutaj mam 0,6 mm. Ona pasuje idealnie w ten kanałek. Przeciągam tą nić przez pastę polerską, tak żeby ona zebrała trochę tej pasty. Mamy zieloną całą tą nitkę. Teraz wciskam jeden koniec tej nitki w ten kanałek i będziemy przeciągać tą nić po krawędzi tnącej, która znajduje się między tymi czubkami dwoma. No i teraz nie można ciągnąć też tak, no bo nie uzyskamy tego efektu, jaki będziemy chcieli. Tylko tak jakby wzdłuż właśnie tej krawędzi tnącej, tak jakbyśmy ją ostrzyli. Przeciągam kilka razy.
I teraz mamy w pełni naostrzony fazownik. On powinien już lekko płynąć z tą krawędzią. No, tego dźwięku nawet nie słychać już prawie, jak on ścina ten brzeg. Jeśli on jest tępy, to ten dźwięk jest taki chropowaty. Także skuteczny sposób, zwłaszcza ten ostatni element, ponieważ pozwala Wam naostrzyć tą krawędź tnącą, która jest wewnątrz kanałka. Nie musicie wpychać tam papieru ściernego, który bywa często trochę przygruby, albo ma zbyt dużą gradację, no albo po prostu ta krawędź papieru ściernego jest tak mała po zgięciu, że no w sumie ona i tak nic nie ostrzy. To by było już wszystko.
Szybkie ostrzenie już za nami. Nie ma nic przyjemniejszego i bezpiecznego niż praca z ostrymi narzędziami. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!